Z jakim wyprzedzeniem trzeba informować pracowników o obniżce wymiaru etatu lub wysokości wynagrodzenia?
Proszę Państwa, my tutaj nie mamy terminu, jeśli chodzi o termin wprowadzenia tych zmian. Jeśli chodzi o porozumienie zmieniające, pracodawca porozumiewa się w tej kwestii z pracownikami. Oczywiście w praktyce to i tak wygląda w ten sposób, że to wprowadza pracodawca, kiedy będą obowiązywać nowe warunki. Natomiast ta data co do idealnego rozwiązania powinna być ustalona przez obie strony i uzgodniona, więc tutaj czas należy do dwóch stron, kiedy te strony porozumieją się w tym temacie. Natomiast wypowiedzenie zmieniające, no tutaj proszę Państwa, jest to jednostronna decyzja pracodawcy. Jednostronna decyzja pracodawcy i to on po prostu będzie wręczał wypowiedzenia zmieniające, to jest jego decyzja, on wcześniej informować nie musi, wręcz nie powinien, bo zależy mu na tym, aby ten dokument został pracownikowi wręczony, żeby został potwierdzony przez niego, odebrany, żebyśmy nie mieli sytuacji, że pracownik jest poinformowany, że będzie mu wręczone wypowiedzenie zmieniające, a on nam się szybko rozchoruje.